Robert Lewandowski ma szansę pobić legendarny tak naprawdę rekord wyczyn, a więc zdobyć więcej niż czterdzieści goli w sezonie. Rzecz niemożliwa, no dla Roberta Lewandowskiego tak naprawdę rzeczy nie ma niemożliwych. Już praktycznie w tym sezonie Robert Lewandowski na trzynaście spotkań zdobył aż szesnaście goli i zbliża się do wyczynu Gerda Müllera z sezonu siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt dwa, który zdobył właśnie w tym sezonie czterdzieści goli w jednym sezonie, tak? Nawet tutaj dziennikarze niemieccy Kickera mówią w ten sposób: myśleliśmy, że ten wynik przejdzie do wieczności, jednak pojawiły się dyskusje, że Robert Lewandowski może go pobić. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Robert Lewandowski w trzynastu meczach ma szesnaście goli do tego legendarnego tak naprawdę wyczynu, tak, z siedemdziesiątego pierwszego, osiemdziesiątego drugiego roku. No, brakuje mu jeszcze troszeczkę tych bramek, natomiast idąc tak naprawdę tym tropem, ile zdobywa goli na mecz, tak, ma taką świetną skuteczność, no to praktycznie może pobić ten niesłychany wyczyn, tak, tych czterdzieści, te czterdzieści goli w sezonie. No rzecz nieprawdopodobna, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, ale rzeczywiście no, Polak jest w stanie tego dokonać. Ja myślę, że tutaj jeszcze duże są rezerwy, jeśli chodzi o Bayern Monachium, jeśli chodzi o ustawienie tej drużyny. Teraz nowy tak naprawdę trener, czy też stary asystent, tak, który został trenerem, rzeczywiście ma świetne podejście do piłkarzy, do też mentalu, do, do kwestii fizycznych, tak, i treningu. I rzeczywiście przy nim Robert Lewandowski może zdobyć jeszcze więcej goli, tak. Było widać, że Robert Lewandowski przy Niko Kowaczu się dusił, się męczył, tak naprawdę miał możliwości, czy był świetnie przygotowany do tego, żeby zdobywać więcej tych goli, no ale sam tak naprawdę nie zdobędzie tych goli, to musi być praca zespołowa. No i teraz praktycznie Robert Lewandowski miałby szansę na to, żeby pokonać tą magiczne, magiczną barierę czterdziestu goli. No oczywiście ludzie mówią, że to mas-, maszyna do goli, do zdobywania bramek. Nieprawda, tak, no to jest już, no Robert sam powiedział, że to jest uzależnienie od zdobywania goli. I tak, rzeczywiście jest, tak. Robert Lewandowski praktycznie jest uzależniony od tego, żeby zdobywać gole, żeby świdrować nowe rekordy. No ale wyobraźcie sobie czterdzieści goli w jednym sezonie. No właśnie, tylko tutaj też stoi na drodze tak naprawdę kwestia medyczna, czy też zdrowotna, bo wiadomo, że Robert Lewandowski ma przepuklinę pachwinową, będzie miał ten zabieg, będzie poddawał się temu zabiegowi. To jest zabieg, gdzie będzie miał wszczepianą, tak, czy wstawianą siatkę, tak, właśnie na tą przepuklinę. No i pytanie jest takie, w jakim tempie tak naprawdę dojdzie do siebie, jeśli chodzi o rekonwalescencję, jeśli chodzi o występy. Ostatni praktycznie mecz Bayern Monachium rozgrywa dwudziestego pierwszego grudnia tego roku. Mówi się o tym, że już Robert Lewandowski zostanie zwolniony z rozgrywania praktycznie tego meczu i w połowie grudnia rozegra swój ostatni mecz. Po tym meczu może podać się temu zabiegowi, a następnie święta spędzi w gronie rodziny, będzie się kurował, tak, będzie dochodził praktycznie do siebie. No i tutaj zobaczymy, czy rzeczywiście Robert Lewandowski no, zdobędzie te rekordy, wyświdruje te praktycznie statystyki, tak, do wyników praktycznie kosmicznych. Chociaż ja muszę powiedzieć, że to nic takiego kosmicznego nie jest, tak, bo to jest tak naprawdę wynikiem ciężkiej pracy, systematycznej pracy Roberta Lewandowskiego. Jeżeli on pracuje tak w, nad całością pod kątem zdobywania bramki, to nie tylko tylko dieta jest, tak? W Polsce bardzo często jakby Robert Lewandowski utożsamiany jest tak z dietą bezglutenową, gdzieś te kulki mocy i tak dalej. Natomiast to jest praca tak naprawdę na różnych sferach, tak? Mentalna, psychologiczna, tego jak spać, na jakim boku ułożenie i tak dalej. No ale jednak to pomaga, tak? To pomaga, bo jednak to ma to przełożenie później na gole, które zdobywa Robert Lewandowski. To jest praktycznie obsesja dążenia do doskonałości po to, żeby być jeszcze lepiej, żeby grać jeszcze lepiej. Tutaj. Ja muszę powiedzieć, że ja pewne widzę jeszcze tutaj rezerwy, ale nie będę mówił o tym głośno. Jeżeli chcecie, zostawicie tutaj tysiąc łapek pod tym filmikiem, to ja uważam, że jeszcze są pewne rezerwy, nad którymi Robert Lewandowski mógłby popracować, żeby mieć tych goli jeszcze więcej. Także no tutaj Robert Lewandowski mógłby zdobyć praktycznie czterdzieści goli w sezonie. Tylko pamiętajmy, no ten wyczyn Gerda Müllera to jest siedemdziesiąty pierwszy na siedemdziesiąty drugi rok, ale kiedy to praktycznie było, tak? No dzisiaj mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok i na zupełnie rzeczywistość. No to ile praktycznie od tego czasu minęło, tak? Tutaj pięćdziesiąt lat praktycznie od tego czasu minęło, czy czterdzieści osiem lat, no to mnóstwo praktycznie czasu. No i tutaj Robert Lewandowski tak miałby szansę na to, żeby pobić ten rekord, jeśli chodzi o gole, zdobyć więcej niż czterdzieści goli w sezonie. Nieprawdopodobny wyczyn Polaka, nieprawdopodobny wyczyn tutaj właśnie polskiego piłkarza napastnika. Miałby praktycznie więcej tych goli niż Gerd Müller, tak? No czy to jest w ogóle możliwe, tak? W dzisiejszych czasach, no bo jednak ta piłka jest szybsza, bardziej skomplikowana, no naprawdę to, to byłby wyczyn, tak? Gdyby to rzeczywiście Robert Lewandowski osiągnął. No ale tak powiedziałem, no nawet tutaj dziennikarze Kickera, tak, niemieckiego Kickera, e, mówią, że to jest, to był praktycznie wyczyn, który był niemożliwy do osiągnięcia, ale Robert Lewandowski idąc właśnie tym tropem, e, w trzynastu meczach ma szesnaście goli, idąc tym tropem, gdyby tak właśnie zdobyła te gole w tych meczach, no to ma szansę do tego, żeby zbliżyć się do tych czterdziestu goli, do tych czterdziestu bramek zdobytych w sezonie. Oczywiście pod warunkiem, że jeszcze mu pozwoli zdrowie, że nie będzie miał jakiejś żadnej e, tak wpadki tutaj, z, e, jeśli chodzi o kontuzję, to wtedy rzeczywiście ma szansę na to, żeby mieć te czterdzieści goli w sezonie, tak, żeby e, tutaj e, pobić ten rekord Gerda Müllera. E, wątpię, żeby jakikolwiek piłkarz w ogóle zbliżył się do tego rekordu. No ale na pewno tutaj, tylko też trzeba zobaczyć, bo na przykład Robert Lewandowski, on nie gra jakby egoistycznie, widać, że zmieniło się trochę jego podejście niż jeszcze rok temu, niż dwa lata temu. Wiele takich piłek Robert Lewandowski oddaje kolegom z drużyny, tak? Mógłby wykończyć pewne akcje, zdobyć gola, oddaje koledze z drużyny. Był karny, oddał Coutinho, niejako wkupił się w łaski Coutinho, tak?
Tutaj mówili, że w Niemczech tak naprawdę, że to była pożyczka, tak, że Lewandowski oddał tutaj karny po to, żeby Coutinho zdobył, żeby się poczuł bardziej pewny, a później Coutinho miał mu dogrywać piłki Robertowi, tak. No z tym Coutinho to tak jest, tak sobie powiem, że nie za bardzo się zwrócił tutaj jego wypożyczenie na razie, nie za dużo daje tej drużynie. No ale to, tego można było się spodziewać, tak, bo on potrzebuje, potrzebuje tutaj trenera, który będzie miał cały czas pieczę praktycznie nad nim, natomiast no zdecydowanie Coutinho za mało daje siebie, tak, siebie troszeczkę jest niepewny, okej, to wszystko jest fajne, super, natomiast no musi jednak wejść przebojem do tej szatni, piłkarz z takimi doświadczeniami, piłkarz, który przychodzi z Liverpoolu, potem był w Barcelonie, a teraz jest w Bayernie, no jednak musi pokazać to zdecydowanie, tak, że był, był w Barcelonie, to musi pokazać swoją umiejętność na boisku, a to nie do końca e, pokazuje Coutinho. Mi się wydaje, że no tutaj Coutinho chyba nie pasuje ta mentalność niemiecka, e, tak, funkcjonowanie to tutaj w, w ogóle w Niemczech i kultura, ale takie jest moje prywatne praktycznie zdanie, że jemu to praktycznie nie pasuje, no i no nie pokazuje w stu procentach, tak, e, przynajmniej na teraz, być może to się zmieni. No ale zobaczymy, jeszcze e, czekają nas ciekawe mecze, też mecze związane z Ligą Mistrzów, być może Coutinho oczaruje wszystkich praktycznie w meczach tej Ligi Mistrzów, będziemy mogli zobaczyć, jak on się zaprezentuje w tych meczach, e, tak ze świetnej strony, świetnej e, tutaj dyspozycji, będzie w świetnej dyspozycji. Napiszcie w komentarzach, co na temat sądzicie, czy rzeczywiście Robert Lewandowski zdobędzie te czterdzieści goli w sezonie, czy też nie, czy nie ma praktycznie na to szans. Ja muszę powiedzieć tak, no wszystko zależy też od zdrowia i tego, czy nie będzie kontuzjowany, no bo jeżeli Robert Lewandowski będzie w jakimś meczu kontuzjowany, to raczej to jest mało prawdopodobne, aczkolwiek ja widziałem na przykład w tych meczach, które grał Robert Lewandowski, że on w sposób specyficzny biega teraz takie, ma takie człapanie, dziobanie jakby w miejscu. No nie wiem, czy to nie... Oglądam praktycznie te mecze od lat, który gra Robert Lewandowski. Nie wiem, czy czasem ta przepuklina pachwinowa nie daje sobie oznać, tak, czy nie gra na środkach przeciwbólowych, a mimo wszystko to go boli, tak, bo wydaje mi się, że w pewnych momentach na meczu można zobaczyć, że rzeczywiście mu ta przepuklina doskwiera. Może się nie krzywi z bólu, tak, natomiast rzeczywiście można zauważyć, że może mu ta przepuklina przeszkadzać, no i może to go w jakiś sposób ograniczać. Wiadomo, że piłkarz musi być w pełnej dyspozycji, świetnie się czuć na boisku, żeby zdobywać te gole, a jak jest gdzieś, gdzieś ból się pojawia, no to właśnie. To też jakby jest decyzja władz Bayernu, tak? Czy dalej będą eksploatować Roberta Lewandowskiego teraz w kluczowych meczach, meczach Ligi Mistrzów i meczach ligowych, czy też, no bo była to temat tak podejmowany, żeby Robert Lewandowski poszedł na ten zabieg już praktycznie w listopadzie, tak? Że poszedł praktycznie na ten zabieg w listopadzie, więc pytanie jest takie, czy rzeczywiście Robert dalej ma grać, czy nie lepiej, żeby jak najszybciej poszedł na ten zabieg, tak?
No właśnie, to jest pytanie kluczowe. A pamiętajmy, że przepuklina pachwinowa, ona się bardzo często bierze z przemęczenia, z przesilenia praktycznie, tak? No jak Robert Lewandowski gra co trzy dni mecze po, po dziewięćdziesiąt minut, no to samo to przez się mówi, tak? I to jeszcze od lat, gdzie nie miał nigdy poważniejszej kontuzji, żeby mógł tutaj odpoczywać. Oczywiście kontuzje nie są dobre, ale gdyby nawet jakieś miał małą kontuzję przez jakiś czas Robert Lewandowski, no to ten organizm mógłby się zregenerować, tak? Do tego na przykład Robert Lewandowski przykłada wszelkie uwagę do regeneracji podejścia, no bo właśnie, żeby być w pełni gotowym co trzy dni grać na, na, na najwyższym poziomie. A jeszcze pamiętajmy, że te treningi w klubie Bayernie też są wymagające, intensywne, tak? To nie jest tak, że piłkarze tylko przyjeżdżają na mecz, bo przyjeżdżają codziennie praktycznie do Bayernu na dziewiątą, dziesiątą i do szesnastej są, tak? I tam są treningi, odprawy i inne kwestie, tak? Tutaj z, z praktycznie realizowane. To jest ciężka, normalna praca. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, napiszcie w komentarzach, co na temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.